Dzień dobry, jestem Piotr Turkowski, jestem chirurgiem plastycznym. Zabiegami z zakresu medycyny estetycznej, chirurgii plastycznej zajmuję się od ponad dziesięciu lat. Dzisiejszym tematem, który chciałbym omówić, jest temat korekcji odstających małżowin usznych. Jest to zabieg, który najczęściej wykonuje się w znieczuleniu miejscowym. Można również dla komfortu pacjenta wykonać go w znieczuleniu ogólnym, aczkolwiek nie ma takiej konieczności. Jest to zabieg, który można wykonać już u dzieci od szóstego siódmego roku życia. Najczęściej wykonuje się go, jak nasze pociechy zauważają problem odstających uszu. Jednak głównym profilem naszego pacjenta są to osoby dorosłe, mężczyźni lub kobiety, którym ten problem przeszkadza od wielu lat, ale dopiero na późniejszym etapie postanowiły go rozwiązać. Jest to zabieg, gdzie blizna jest ukryta starannie za uchem, jednym i drugim. Nie widać jej, ona jest ukryta za naturalnymi załamaniami. I wygląda to w ten sposób, że najpierw dokładnie z pacjentem omawiamy zakres, w jaki sposób pacjent chciałby, aby te uszy przylegały, czy chcą, czy pacjenci chcą, żeby przylegały bardziej, czy, czy mniej. Jest to wszystko do ustalenia przed zabiegiem. Dodatkowym plusem takiego zabiegu w znieczuleniu miejscowym jest to, że bezpośrednio po zabiegu pacjent może zobaczyć efekt i jesteśmy w stanie jeszcze na bieżąco dokonać ewentualnych korekt. Zabieg polega na tym, że nacinamy kawałek skóry, nacinamy chrząstkę lub ją osłabiamy. Czasami, jeżeli jest taka konieczność, należy kawałek chrząstki wyciąć. Następnie bardzo dokładnie preparujemy okolice, zakładamy szwy, upewniając się, że cała konstrukcja jest stabilna i następnie zszywamy skórę. Szwy usuwamy po około, po około dwunastu dniach. Po takim zabiegu należy pamiętać, że okolica jest tkliwa przez około siedmiu dni. Przez kilka jeszcze miesięcy po takim zabiegu pacjent może odczuwać okazjonalnie dyskomfort. Jest to rzadkie, ale może tak się dziać. Chodzi o to, że takie uszy dopiero po około pół roku po takim zabiegu są stabilne, więc przez pół roku należy uważać, aby nikt nas to ucho nie uderzył, dziecko nie pociągnęło, ponieważ może jeszcze odskoczyć. Zdarza się to skrajnie rzadko, najczęściej na skutek urazów lub właśnie pociągnięcia za ucho. Po zabiegu dajemy zalecenia, aby pacjent przez pół roku nosił na noc opaskę, aby właśnie w ciągu nocy nas chroniła przed przypadkowym odgięciem tego ucha. Po pół roku już możemy ją ściągnąć i możemy wrócić do wszystkich swoich czynności. Zapraszamy do kliniki O T C O na zabiegi z zakresu chirurgii plastycznej.